Wierzę, że większość kobiet cierpiących na wzdęcia wciąż nie zna tego sekretu. Czy wiesz, że aby osiągnąć wymarzoną sylwetkę, potrzebujesz tylko trzech potężnych składników odżywczych, tych, o których rzadko się mówi? Po pierwsze, magnez działa jak iskra dla organizmu, sprawia, że uczucie wzdęcia, zwłaszcza w okolicach brzucha, znika, a do tego poprawia wydolność fizyczną i wspiera głęboki sen. Po drugie, kwas fulwowy, ten niezwykły składnik pomaga zmniejszyć zatrzymywanie wody, redukuje obrzęki twarzy, stany zapalne, bóle stawów i poprawia kondycję skóry oraz włosów. Po trzecie, witamina B łagodzi zmęczenie psychiczne, usuwa mgłę mózgową, zwiększa poziom energii i pomaga utrzymać równowagę przez cały dzień. A teraz najlepsze, zanim wydasz fortunę na każdy z tych składników osobno, istnieje naturalne rozwiązanie, które łączy je wszystkie. Shilajit. Bez cukru, bez glutenu, bez dodatków i bez skutków ubocznych. Wystarczy niewielka ilość rano, aby poczuć różnicę. Jeśli chcesz spróbować tej samej wersji, której używam, znajdziesz link w moim profilu.